Halo, halo, cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na moim kanale. Jest to oczywiście kariera Wolverhampton. Letnie okienko transferowe drugiego sezonu kariery oficjalnie zakończone. Teraz z taką drużyną, jaką mamy, będziemy musieli się mierzyć z wyzwaniami, jakie przygotowała dla nas kariera na nadchodzące miesiące. Łatwo nie będzie ze względu na arcytrudne losowanie w Lidze Mistrzów, gdzie trafiliśmy na takie europejskie marki jak Real Madryt, RB Lipsk czy Spartak Moskwa. Ja nazywam się Korneliusz Rzeźwicki, wy oglądacie kanał n3jxiom i zapraszam na kolejny epizod z kariery. Na samym wstępie w komentarzu chciałbym, żebyście napisali swoje prognostyki na mecz fazy grupowej Ligi Mistrzów z RB Lipsk, który będziemy rozgrywać dzisiaj, więc bardzo serdecznie zapraszam. W tym momencie zapauzujcie film, napiszcie komentarz, a potem go po prostu zedytujcie i zobaczcie, czy sprawdziły się wasze przewidywania. Ja tutaj chwilkę poczekam. Naprawdę, możesz pójść napisać, ja czekam, spokojnie, masz czas, masz czas. Okej? Napisane? Na pewno? Marek, ty też? Dobra, to jak Marek napisał, to możemy lecieć dalej. Jestem naprawdę nabuzowany tutaj jakimiś pozytywnymi emocjami. Nie wiem, czy to ze względu na transfery, które przeprowadziliśmy w ostatnim odcinku i spowodowały one, że nasz skład wygląda naprawdę, naprawdę coraz bardziej kompletnie. No bo chociażby ten Eric Bailly, no umówmy się, zgarnięty za bezcen, my go dostaliśmy praktycznie za darmo. On naprawdę daje nam dużo, dużo spokoju. Oprócz tego oczywiście Fikayo Tomori, który jest naszą przyszłością, jeżeli chodzi o środek obrony. Diogo Dalot, mamy też oczywiście Ruiego Patricio, Richarlisona, Joelintona. Naprawdę, naprawdę jestem spokojny o ten skład. Teraz, moi drodzy, lećmy oczywiście dalej. W tabeli piłkarskiej Premier League zajmujemy czwartą lokatę z 9 punktami na koncie. Teraz przeprowadźmy sobie kolejne treningi. Z tym, że właśnie tutaj podejmę decyzję, kogo na te treningi jeszcze wprowadzić. Oczywiście wysoki rozwój ma cały czas Neto i Mir, ale z tej dwójki raczej bardziej mi odpowiada Neto, który jest o 3 lata młodszy i wydaje mi się, że powinien raczej prześcignąć Mira, jeżeli chodzi o jego overall. Niemniej jednak to nie są ci zawodnicy, którymi jestem tutaj głównie zainteresowany, nie jestem nimi głównie zainteresowany, jeżeli chodzi o rozwój. Z tego co widzę, to też Rui Patrice Drągowski, w sumie tak, Drągowskiego można jak najbardziej rozwinąć, dajmy mu pojedynek z napastnikiem i moi drodzy, symulujmy całość, wszystkie ćwiczenia przesymulowane, najlepiej poradzili sobie Diogo Dalot i oczywiście Bartek Drągowski, zatem przechodzimy dalej po tych treningach. Obecnie kilku naszych zawodników oczywiście na przerwie reprezentacyjnej, na tym powołaniu mamy mundial, tak, mundial, jak najbardziej, to jest mundial, ale mamy informację, że Huddersfield chciałoby wypożyczyć Szabaniego. Jak najbardziej, zapraszam, wypożyczenie Szabaniego to jest coś, na co się w 100% zgadzam. Mamy też informację o propozycji kupna Adamy Traore przez Hoffenheim za 18 milionów, moi drodzy, my to odrzucamy. Adama Traore nie jest na sprzedaż, on walczy cały czas o miejsce w składzie razem z Richarlisonem, no może inaczej, to Richarlison walczy o miejsce w składzie z Adamą Traore, bo to jednak Adama Traore jest tym naszym priorytetowym zawodnikiem. Teraz czas na mecz z Bournemouth, moi drodzy, i to chcę teraz tylko zweryfikować, które w tabeli jest Bournemouth.
No moi drodzy, 15. miejsce w tabeli, 4 spotkania za nimi, zaledwie jedno zwycięstwo i 3 porażki. Myślę, że jesteśmy w stanie ten mecz przesymulować i wygrać to spotkanie mimo symulacji, więc tak też chciałbym zrobić. Bardzo mnie cieszy wysoki rozwój Rujego, nie Patricio, tylko Rubena Nevesa, przepraszam. Ruben Neves, nie wiem czy zwróciliście uwagę, ale rozwinął się na 86 punktów overalla. Fantastycznie, rośnie na takiego naprawdę, naprawdę lidera środka pola, którego już przecież chciała nam zgarnąć FC Barcelona, Real Madryt i inne kluby z czołówki. No ale my nie możemy odpuścić i moi drodzy, właśnie wspominam o Rubenie Nevesie i Ruben Neves odpowiada w najlepszy możliwy sposób, piłkarsko, piłkarsko odpowiedział hat-trickiem. 3 bramki Rubena Nevesa, do tego jeszcze Zaha zgarnął bramkę, a z tego co widzę to w ogóle Neves mógł mieć 4 bramki, tylko jednego karnego zmarnował, ale zwycięstwo 4-0, jak najbardziej jestem na to, a teraz czas na Ligę Mistrzów. Oczywiście ze względu na prawa autorskie w tym momencie musiało pójść cięcie, bo YouTube jest bezlitosny, jeżeli chodzi o hymn Ligi Mistrzów, zgarnia wszystkie filmy. Tak. Wyczekiwana Liga Mistrzów dotarła na Molineux Stadium, moi drodzy, kto by się tego spodziewał, a jednak się udało. Jonathan Castro, trenerze, nie będę kłamał, bałem się, że trener będzie chciał mnie zastąpić, teksty w prasie. Nie no, oczekuję znakomitych występów, moi drodzy, fakt faktem. Rozglądaliśmy się za innym lewym obrońcą, ale tutaj mi to wybiliście z głowy, powiedzieliście, że hej, n3jxiom, Johnny się przecież może jeszcze rozwinąć i to spokojnie, spokojnie, o kilka punktów overalla w górę, więc sprzedawanie go teraz byłoby po prostu głupotą i to gigantyczną głupotą, a nie chcemy tutaj popełniać głupich błędów. Moi drodzy, mamy kolejną ofertę wypożyczenia, tym razem nie RB Lipsk, a RB Salzburg. Chcą wypożyczyć naszego trzeciego albo czwartego bramkarza, nie wiem, który tam jest Bergen w kolejności, ale jak najbardziej akceptujemy tę propozycję wypożyczenia, tym bardziej, że jest to klub, w którym raczej powinien pograć. Myślę, że na pewno więcej niż u nas. Pytanie jak z Szabanim też, czy Szabani się tam dogada z tym Huddersfield, to Anglia, więc fajny kierunek, mógłby się rozwijać już grając w angielskiej klasie rozgrywkowej, może jakiejś niższej, może to by był nieco niższy poziom, ale zawsze byłaby to Anglia. Teraz, moi drodzy, chwila, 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 bo pojawiło się tutaj kilka informacji, które, nie ukrywam, troszeczkę mnie martwią. Przede wszystkim Diogo Dalot nas prosi o szansę gry, ale mamy informację, że Leander Dendoncker, okej, dobra, bałem się, że ktoś złapał kontuzję. Mamy informację, że Dendoncker tę kontuzję wyleczył, a Diogo Dalot prosi o zagranie w tym meczu. Powiedzmy tak, rozważę twoją prośbę i, moi drodzy, może wpuścimy Diogo Dalota z ławki rezerwowych w takim razie, bo raczej chciałbym tutaj postawić naszą żelazną jedenastkę i absolutnie najmocniejszy możliwy skład. Gramy u siebie, weźmy teraz udział w konferencji przedmeczowej. Historyczny moment. Pierwsza konferencja prasowa z udziałem trenera Tomasza Kopa w ryja, jako menedżera oczywiście Wolves w Lidze Mistrzów.
Thank you all for your patience. We're going to start taking questions now.
Fantastyczny moment, moi drodzy, warto go zapamiętać, myślę. To początek waszych występów w rozgrywkach UEFA Champions League. Czy zaczniecie od wygranej? Oj, bardzo byśmy chcieli. Bardzo byśmy chcieli, to będzie otwarte spotkanie. Jak najbardziej, myślę, że można tak odpowiedzieć. W takich meczach wszystko może się zdarzyć, oba zespoły są silne i pójdą na całość, żeby zdobyć dzisiaj 3 punkty. To jest prawda.
Spójrzmy właśnie prawdzie w oczy. RB Lipsk nie będzie tutaj jakoś odpuszczał pod żadnym pozorem. Oni też będą walczyć o 3 punkty na naszym terenie. A teraz mamy pytanie, czy klub RB Lipsk ma jakiekolwiek szanse na wygraną? Mamy spore szanse na wygraną. My istnieje taka możliwość, powiedzmy, że istnieje taka możliwość, że RB Lipsk wyjdzie z tego meczu zwycięsko. Nawet zespoły w świetnej dyspozycji czasem przegrywają. Otóż to, moi drodzy, ale teraz na sam koniec przy tym ostatnim pytaniu chciałbym, żebyśmy jednak użyli takiego motoru napędowego, żebyśmy teraz naprawdę, naprawdę zmotywowali nasz zespół absolutnie do granic możliwości. Pokażemy, na co nas stać w tym spotkaniu. Jak najbardziej jestem o tym przekonany ja. Mam nadzieję, że wy również jesteście o tym przekonani. No a teraz zapraszam na pierwszy mecz Ligi Mistrzów w karierze Wolverhampton Wanderers. Piękny moment, na który czekaliśmy okrągły sezon, bo to był nasz cel. Cel, żeby wprowadzić Wolverhampton Wanderers do tej piłkarskiej elity, do świata absolutnej czołówki futbolu, do miejsca, w którym to mierzą się największe potęgi najwyższego możliwego formatu. Przyszedł czas na Ligę Mistrzów w wykonaniu oczywiście Lisów z Molineux. Na pierwszy ogień leci RB Lipsk, czyli młoda drużyna, która aspiruje do najwyższych celów zarówno w Bundeslidze, jak i też w Lidze Mistrzów. W Bundeslidze, w Lidze Mistrzów to jest zespół, który jest głodny zwycięstwa, ale tego zwycięstwa jesteśmy tak samo głodni my. Na Lidze Europy nie poprzestaniemy. Po Superpucharze Europy pozostał spory niesmak. Teraz wzmocnieni nowymi transferami, nowymi twarzami, które uzupełniają nasz skład, myślę, absolutnie perfekcyjnie. Jesteśmy w stanie pokazać, na co nas stać na arenie iście elitarnej, europejskiej. Zacznijmy od składu gospodarzy i na bramce oczywiście z numerem 11 Rui Patricio, na prawej obronie Ricardo Pereira, w środku Ferro Bali i Johnny na lewej stronie. Środek pola to Bakayoko i Ruben Neves, a atak tworzy Diogo Jota, Zaha, Richarlison i na szpicy oczywiście niezawodny Patrick Cutrone. Zacznijmy od bramki, w której to oczywiście Peter Gulácsi, bramkarz i nie kapitan, chciałem powiedzieć kapitan, oczywiście kapitan to w naszym przypadku Rui Patricio zarówno bramkarz, jak i kapitan, ale potem obrona, Che Adams, Cisse, Mukiele, Cardona, Ginter, środek pola, Sabitzer, Nkunku i Haidara, a na szpicy Kouamé i zakupiony z londyńskiej Chelsea Tammy Abraham. Zaczynamy ten mecz. Nkunku i Bakayoko, świetny przechwyt i Tiemoué Bakayoko wypuszcza Diogo Jotę, a Diogo Jota wypuszcza Wilfreda Zahę. Wilfred Zaha urywa się tam obrońcom. Wilfred Zaha, mamy spin i fantastycznie Wilfred Zaha w 7. minucie oddaje pierwszy strzał na bramkę, pierwszy strzał w Lidze Mistrzów w historii naszego klubu i od razu zamienia go na bramkę. Nie spodziewałem się, że to pierwsze trafienie przyjdzie nam z taką łatwością, ale jednak fantastyczny Iworyjczyk po raz kolejny pokazał, że warto było go ściągnąć do naszej ekipy z Crystal Palace w minionym już sezonie i fantastycznie, absolutnie fantastycznie, euforia na trybunach, euforia na ławce trenerskiej. Lepszego początku chyba nie mogliśmy sobie wymarzyć.
O nie, dośrodkowanie. Boże, co za błąd, Ferro! Jezu, co to miało znaczyć? 1-1. Po kuriozalnej sytuacji Ferro próbował wybić piłkę, ale w praktyce zamienił się w najlepszego możliwego asystenta. I dograł piłkę na głowę, no prawie dwumetrowego Tamiego Abrahama, który przerobował stojącego jak słup soli Ruiego Patricio. Absolutna porażka. Nie nacieszyliśmy się tym prowadzeniem za długo. Nieporozumienie, tylko tak to mogę nazwać. I skandal. Urwał się na skrzydle Adams, po raz kolejny dośrodkowuje na Abrahama, tym razem Anglik jednak się pomylił. Ginter. Dogranie w pole karne! Bardzo mało teraz brakowało, żeby Kujame zdobył bramkę. Ricardo Pereira zagrywa do Richarlisona, Richarlison ubiegnięty jednak przez Gintera i koniec pierwszej połowy po 45 minutach. Rezultat 1-1 po fantastycznej indywidualnej akcji Wilfreda Zahy i po kuriozalnym błędzie w obronie Ferro. Szkoda, że pierwszą bramkę straciliśmy w tak głupi sposób, bo zdobyliśmy pięknie, ale straciliśmy jak najgorsi frajerzy. Kolejny rzut rożny gości, Hajdara. Hajdara, świetny przechwyt Johnny'ego i Johnny teraz zagrywa długą piłkę do Wilfreda Zahy i Wilfred Zaha urywa się Che Adamsowi. Zaha, masz prawie 99 punktów tempa, to musi być ten moment, w którym ty zdobywasz drugą bramkę. Zaha finezyjnie, tak jest! Dwa kontrataki w wykonaniu Lisów z Wolverhamptonu. Jakich Lisów? Boże, o czym ja mówię? Lisy to jest oczywiście Leicester City. Wilków! Wilków z Wolverhamptonu. I moi drodzy, mamy 2-1 i dwie bramki Wilfreda Zahy, który indywidualnie to rozegrał. Mógł tutaj jeszcze szukać podania, mógł w jakikolwiek sposób spróbować odnaleźć Patryka Cutrone, ale zdecydował się zrobić to, co robi najlepiej. Wykończyć to jak profesjonalista. Po raz kolejny ta prawa noga i ten strzał bokiem stopy pokonuje Gulácsiego. Johnny asekuruje tutaj Adamsa, dogranie w pole karne, Ferro już się nauczył, tym razem wybija piłkę jak najdalej od własnej bramki, żeby nie popełnić po raz kolejny tak kuriozalnej pomyłki. Ginter przyjmuje piłkę Ricardo, Ricardo świetna kontrola i Cutrone zagrywa do Rubena Nevesa, Ruben Neves jest, ma Diogo Jotę, Diogo Jota znajduje tutaj Wilfreda Zahę, Wilfred Zaha, czy to będzie trzecia bramka? Zaha! Nie ma gola! Ależ to by była piękna historia, jakby w swoim debiucie w Lidze Mistrzów Zaha zdobył hat-tricka, ale niestety zdecydował się uderzyć mocno po długim rogu. No i niecelnie, szkoda. Johnny goni tutaj Adamsa, dogranie w pole karne, Ferro rewelacyjnie się teraz zachował. Myślę, że można powiedzieć, że zrekompensował się za ten fatalny błąd w pierwszej połowie. Teraz niewątpliwie uratował naszą obronę, ale po raz kolejny to jest RB Lipsk strzał. Broni Rui Patricio, fantastycznie. No napierają teraz goście z Niemiec. Ewidentnie musimy tutaj bronić tego wyniku i pielęgnować ten genialny rezultat. Musimy go utrzymać do samego końca.
Sabitzer. Odegranie do Tamiego Abrahama. Abraham strzał z pierwszej piłki, ale na nasze szczęście niecelny. Chyba tam było daleko od bramki, chociaż teraz to nam pokaże powtórka. Oj, jednak nie, najmocniej przepraszam panie Tammy Abraham, ta piłka była odchodząca, gdyby rotacja była nadana w drugą stronę, wtedy może wyglądałoby to inaczej. W każdym razie Gibbs White zmienia asystującego przy jednej z bramek Zahę Diogo Jotę i teraz mamy jasny sygnał, że należy pielęgnować ten wynik. Teraz świetne podanie do Patryka Cutrone, nikt nie powiedział, że pielęgnować wyniku nie można, <laughs> podwyższając go! Patrick Cutrone banalnym ballrollem wywołł w pole całą obronę RB Lipsk. I mamy 3-1. Mój Boże! Tak teraz całkowicie poważnie, abstrahując na chwilę od uniwersum naszej kariery, chyba granie Icon Swapów na legendarnym i Ultimate przyniosło pożądany rezultat. Wow, naprawdę wow. Piękne wykończenie Patryka Cutrone, huknął tak, że aż tam się oderwała kępka trawy. I moi drodzy, pokazujemy, że na swoim terenie jesteśmy nie do zajechania. Johnny zagrywa górną piłkę do Zachy. I Zaha, moi drodzy, jest już w polu karnym. Zaha, podanie na przedpole, tutaj jest Gibbs White! Gibbs White, jeszcze dobitka Cutrone, 4-1. Upokorzenie, absolutnie upokorzenie. RB Lipsk w drugiej połowie. Wow, ale to się zaczęło układać. Odrobina skupienia i przyniosła pożądane rezultaty. Szkoda, że Gibbs White tego nie strzelił. W sumie młodziak by miał przepiękną historię. Bramka w debiucie w Lidze Mistrzów, ale Patrick Cutrone jak najbardziej też zasłużył na to drugie trafienie. No moi drodzy, jeżeli ktoś miał jakiekolwiek wątpliwości, czy atak Cutrone i Zaha się sprawdza, to ja wszemi wobec melduję, że jakiekolwiek wątpliwości tutaj zostały rozwiane. Jeszcze Leander Dendoncker po powrocie z kontuzji zmieni Ricardo Pereira. I moi drodzy, tu już nic nie zmieni tego, że 3 punkty zostają w Anglii. Otóż to koniec tego spotkania. Kapitalny debiut, historyczny, myślę, że naprawdę historyczny. Kibice, którzy pojawili się na Molineux Stadium, nie mogą być zawiedzeni. Myślę, że wy też nie jesteście zawiedzeni postawą naszego zespołu, bo ja sam jestem naprawdę zszokowany aż tak dobrą prezencją naszych zawodników, w szczególności ten atak Wilfred Zaha i Patrick Cutrone. Pragnę przypomnieć, że Wilfred Zaha na dobrą sprawę miał 3 sytuacje, mógł mieć z palcem w nosie hat-tricka. No troszeczkę przeholował przy tej ostatniej, ale to RB Lipsk napierał, wrzucał, atakował, cały czas wrzucał, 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 wrzucał tę piłkę, a my pokazaliśmy, jak to się robi. 4 piekielne kontrataki, piekielne szybkie kontrataki i 3 punkty zostają u nas. Statystyki spotkania chyba tylko i wyłącznie to potwierdzają. 4 celne strzały <laughs> i 4 brameczki. Rewelacja. Z ciekawości, kto został zawodnikiem meczu? Myślę, że powinien nim zostać Wilfred Zaha, ale jednak Patrick Cutrone rzutem na taśmę, dorzucając te dwie bramki, stał się oczywiście tym zawodnikiem meczu. Moi drodzy, jak sami widzicie, przerzuciłem się na formację 4-1-2-1-2 wąską, czyli taką samą formacją, jaką gram normalnie w fucie, jaką gram w Ultimate Team, jaką gram o Icon Swapy i chyba Chyba wrócimy do tej formacji, bo spisała się naprawdę, naprawdę fantastycznie. Jeżeli chodzi o asysty, Diogo Jota, Johnny, Ruben Neves. No i jedna bramka to była indywidualna akcja Patryka Cutrone. Czas na konferencję pomeczową. No dawać mi te pytania, dawać mi te pytania. Spartak Moskwa przegrywa u siebie z Realem Madryt. To chyba nie jest zaskoczenie, że Spartak Moskwa tutaj uległ królewskim. No musimy śledzić też te wyniki naszych rywali, oczywiście grupowych, żeby wiedzieć, na czym stoimy.
Time for a few quick questions.
Wolverhampton i RB Lipsk 4-1. No co wy mi możecie powiedzieć? Bakayoko kontynuuje passę świetnej formy, jak bardzo cieszycie się z dzisiejszego występu. Bakayoko momentami jak profesor, naprawdę jak najlepszy defensywny pomocnik na świecie. Musi utrzymać impet, ale był naprawdę, naprawdę kapitalny. Dużo też zrobiła moim zdaniem zmiany jakie zrobiliśmy, to były naprawdę mądre zmiany. I Patrick Cutrone, który swoją drogą ma cały czas u nas rolę rotacyjnego, to jest całkiem ciekawe. Cutrone jest bez wątpienia dzisiaj bohaterem. Cutrone naprawdę zaimponował. Otóż to, moi drodzy, jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co pokazał dziś Cutrone. To była światowa klasa i spodziewaliśmy się dzisiaj bardziej wyrównanego meczu. Czy wy też? Tak, spodziewałem się zdecydowanie trudniejszego meczu. No, nie było wielkiego wyzwania. W drugiej połowie absolutnie byliśmy bezkonkurencyjni. I nie będę tego krył, moi drodzy. Szacunek szacunkiem, ale też trzeba pochwalić nasz zespół, że nie pozostawili absolutnie żadnych złudzeń.
Thank you for your time.
Diogo Dalot oczywiście dziękuję nam za szansę gry w składzie. Został wpuszczony po 45 minutach za Richarlisona, jeżeli przegapiliście tę zmianę. I moi drodzy, spisał się naprawdę, naprawdę dobrze. Ricardo Pereira został przesunięty wyżej do formacji do pomocy, a Diogo Dalot pełnił funkcje obronne i naprawdę sprawdził się świetnie. Wiadomości, Shabani został wypożyczony do Huddersfield, czyli jednak ten zawodnik zagra ten sezon na wypożyczeniu. To bardzo dobrze, to mnie bardzo cieszy, moi drodzy. A teraz, no chyba wychodzi na to, że czas wrócić do tego składu 4-1-2-1-2 i po prostu go zmieniać ze składem, z systemem pucharowym, więc moi drodzy, jak najbardziej to zróbmy. Jak wygląda nasz terminarz na nadchodzące dni? Moi drodzy, najpierw mecz na wyjeździe z Aston Villą, potem pucharowe starcie w Carabao Cup z Leicester City, potem mecz u siebie z Burnley i na sam koniec starcie z Realem Madryt w fazie grupowej Ligi Mistrzów. No to jest akurat naprawdę, naprawdę potężne starcie i nie ukrywam, troszeczkę się go boję. Troszeczkę się go boję. Co do Aston Villi, zastanawiam się, czy tego meczu nie przesymulowałbym w całości. Tak jak podobnie jak ze spotkaniem z Bournemouth. Problem jest tutaj taki, że gramy na wyjeździe, a jak wygląda symulacja na wyjeździe?
Thank you everyone for joining us. We're going to start questions now.
No wiedzą wszyscy, którzy śledzą moją karierę symulowaną Chelsea, która się pojawia na streamach i na moim drugim kanale n3jxiom Games. Zapraszam bardzo serdecznie do subskrypcji tego kanału. Link oczywiście znajdziecie w opisie. A teraz, moi drodzy, czy skład pozwala myśleć o utrzymaniu z wysokiego poziomu? Zdecydowanie, zdecydowanie tak. Słowa uznania za ostatni mecz, nie daliście rywalom szans. Czy sztab szkoleniowy uważa, że wasz najbliższy przeciwnik, klub Aston Villa, powinien mieć powody do obaw? Zdecydowanie tak, ale morale klubu Aston Villa to rzecz bez znaczenia, a my po prostu zagraliśmy świetny, świetny mecz. Dobrze, moi drodzy, kolejne pytanie to wasza drużyna ma dość rozmaite wyniki. Ej, no halo, jakie rozmaite wyniki?
Pokażemy, na co nas stać i koniec. Zamkniemy mordy hejterom, dziennikarzom i tak będzie, moi drodzy. Lecimy z tematem. Ten mecz myślę, że przesymulujemy, żeby móc sobie w pełni rozegrać spotkanie pucharowe.
That's all we've got time for today. Thanks for coming, everyone.
Aston Villa na lokacie 13, 2 zwycięstwa, 1 remis, 2 porażki na ich koncie, 7 punktów, co za tym idzie. My na pozycji trzeciej, tyle samo punktów co Manchester City, 4 zwycięstwa, 1 porażka. No i zobaczymy, czy teraz uda się nam zdominować na wyjeździe Aston Villa. Mam nadzieję, że tak. Skład, jak widzicie, następujący, bez zmian, bez większych zmian, bo zwycięskiej drużyny się oczywiście nie zmienia za ten, chociaż no, jest Adama Traore w wyjściowym składzie, a nie Richarlison, ale zobaczmy, czy to przyniesie pożądany rezultat. Jak najbardziej, moi drodzy, Cutrone i Diogo Jota spisali się kapitalnie. Na boisku pojawił się jeszcze Richarlison i oczywiście Diogo Dalot. Fantastycznie, 3 punkty zainkasowane na wyjeździe, to cieszy, to sprawia, że możemy spokojnie, spokojnie myśleć o tym spotkaniu pucharowym, które to sobie właśnie zaraz rozegramy. Tak jak wspomniałem wcześniej, King Power Stadium wypełnione, ponieważ jest to może puchar taki bardziej pietruszkowy, no nie oszukujmy się, Carabao Cup raczej ze wszystkich tych trofeów jest traktowany przez drużyny z czołówki najmniej poważnie, ale dla nas jest to mimo wszystko okazja na trofeum, bo nie oszukujmy się, walka o Mistrzostwo Anglii czy o Ligę Mistrzów, no nie skreślajmy się, tak? Leicester też było skreślane przed sezonem, że nie zdobędą Mistrzostwa Anglii w 2016 roku. Jak to wszystko się zakończyło? Dobrze wiemy, ale wydaje mi się, że Carabao Cup po prostu jest taką realną alternatywą i niszą, w której możemy się odnaleźć i zgarnąć ten puchar do naszej gabloty, która jest głodna nowych trofeów. Po Lidze Europy czas na kolejny puchar. Czas na skład gospodarzy również. I w bramce oczywiście Kasper Schmeichel z opaską kapitańską. Na prawej obronie Thomas Foket, później Willy Obran, Mechele i Conan. W środku pola Silva, Tielemans i Ndidi, a atak tworzy Neres, Beretta i Perez. Tak więc mamy kilka nowych nazwisk. Beretta, z tego co mi wiadomo, dopiero będzie debiutował w tym meczu. No u nas też sporo nowych twarzy, sporo nowych nazwisk. Nazwisk, które dawno nie widziały placu gry od pierwszej minuty. I tak, rozpoczynając od bramki, tutaj oczywiście Bartek Drągowski. Potem na prawej obronie Dalot, środek obrony tworzy Boli i Fikayo Tomori. Lewa obrona to Ruben Vinagre. Środek pola Leander Dendoncker, Gibbs White, Cavaleiro i Richarlison, a na ataku duet Neto i Joelinton. Takim składem właśnie wyjdziemy na ten mecz. Na ławce rezerwowych oczywiście zawodnicy, którzy również mogą być istnymi game changerami. A teraz czas rozpocząć to spotkanie. Na żywo z King Power Stadium Tomasz Kopawryj. Leander Dendoncker znajduje na skrzydle Iwana Cavaleiro i Iwan Cavaleiro, odegranie do środka. Tutaj jest Joelinton, a ten znajduje Neto. Neto wyczekuje, oddanie do Joelintona i Joelinton i to jest bramka. Neto ze świetną asystą, a Joelinton popisał się pięknym wykończeniem. Ubiegł tutaj Kaspera Schmeichela i w 18 minucie to goście cieszą się ze zdobytej bramki. Świetnie tutaj wywieźliśmy w pole, można powiedzieć, Williego Orbana, który wcześniej oczywiście ukarany żółtą kartką, teraz już nie mógł ryzykować żadnego wślizgu w tej sytuacji. No a Joelinton, tak jak mówiłem, dostawił tam tę lewą nogę i bezproblemowo pokonał Schmeichela.
Cavaleiro, Richarlison, odegranie. Znowu Leander Dendoncker i Leander Dendoncker, zagranie do Neto. Neto, czy będzie szybszy? Jest! Jakim cudem ubiegł Kaspera Schmeichela, ależ fatalny dzień dzisiaj ma golkiper Lisów. Jakieś nieporozumienie, dlaczego on do tej piłki nie wychodził? Może dostał sygnał od obrońcy, że on tę piłkę przejmie, ale w takiej sytuacji już dawno Schmeichel powinien wyjść z bramki, on się cofnął. I to jest błąd, którego wybaczyć mu nie mógł Neto, który zainkasował przepięknym strzałem bramkę na swoje konto. Tym samym prowadzimy z Leicester City już 2-0 w 38 minucie. Tak, widzę już, że piszesz ten komentarz, super zajebiście, wygrywasz, ale może zmień z amatora, to wtedy pogadamy. Gram na legendarnym! Dajcie mi spokój. Prowadzimy 2-0 po fantastycznej pierwszej połowie. Kompletnie nie spodziewałem się takiego rezultatu, takiego obrotu spraw, ale jednak fatalna postawa Kaspera Schmeichela, no bo umówmy się, taka jest prawda, umożliwiła nam spore prowadzenie w tym meczu. No, mnie to cieszy. Ivan Cavaleiro, zagranie do Neto, Neto czeka tam na Joelintona i doczekał się Joelintona, tym razem jednak Kasper Schmeichel nauczył się na swoim błędzie z pierwszej połowy i wyszedł z bramki. Podanie do Tielemansa, Tielemans! Ależ huknął zza pola karnego Belg. Nie spodziewałem się takiego wykończenia, ale jednak fantastyczne uderzenie. No Bartek Drągowski niestety... No pytanie, czy faktycznie był bez szans. Zaraz pokażę to nam dokładniej powtórka. Co tutaj, jak do tego doszło? No wiemy, że obrona się roztworzyła niczym Morze Czerwone. Na dwie strony się otworzyła, jak Morze Czerwone przed Mojżeszem. Fikayo Tomori tutaj uciekł do boku, został ściągnięty przez jednego napastnika, a to sprawiło, że Tielemans miał wystarczająco dużo miejsca, żeby przymierzyć i huknąć bez opamiętania. Co za tym idzie, Yuri Tielemans zdobywa bramkę, bardzo szybka reakcja. Na boisku pojawia się Mirza Richarlisona, jasny sygnał, walczymy dalej. Wypuszczony Perez, przy nim Ruben Vinagre, zagranie w pole karne! Drągowski broni, już się bałem, że Tielemans będzie miał drugą bramkę na swoim koncie, ależ teraz gorąco się robi w naszym polu karnym. Perez schodzi, Townsend w jego miejsce i to jest rzut rożny dla Lisów. Dośrodkowanie w pole karne, ale fatalne, przejmujemy piłkę, atak ostatniej szansy chyba dla Leicester City, rozpędza się Dawid Neres, przy nim jest Glay White, dośrodkowanie w pole karne, Giroud próbował uderzyć głową, pojawia się jeszcze Fouquet. Jest też Neto. Fouquet. Cały czas Fouquet. Rozgrywają tę piłkę, szukają jakiejś uliczki, ale za długo rozgrywali. Ależ kuriozalna sytuacja, moi drodzy. Leicester przegrywa na swoim terenie 1-2 z Wolverhampton Wanderers. Fantastycznie, chociaż druga połowa była dużo, dużo trudniejsza. W ogólnym rozrachunku mecz raczej nie należał do najpiękniejszych na świecie. Po 3 strzały po jednej i po drugiej stronie i 6 strzałów przez całe 90 minut.
To świadczy, że to widowisko nie należało do najpiękniejszych, ale jestem ciekaw, jakie pytania zadadzą nam dziennikarze na konferencji pomeczowej. Czy będzie jakieś pytanie o zawodnika, czy może będzie im się coś nie podobać? Jestem naprawdę, naprawdę ciekaw. I nie mogę się doczekać. Pierwsze pytanie po wygranym meczu na wyjeździe w trzeciej rundzie Pucharu Carabao Cup. Gratulacje, dzięki temu zwycięstwu jesteście w kolejnej rundzie rozgrywek Carabao Cup. Czy jesteście w stanie je całe wygrać? Myślę, że jak najbardziej, chociaż jest to za wcześnie, żeby wyrokować, ale wszystko w naszych rękach. Tak, użyjmy to, to powinno zmotywować zespół i fantastycznie te morale skoczyły do góry. Na pewno nie brakuje nam jakości, ale musimy dopilnować, aby nasze występy były równe. Zdołaliście utrzymać zwycięstwo, ale chwilami wyglądało to, jakby klub Leicester City mógł wyrwać remis. No tak było, musimy poprawić grę, oglądaliśmy, nie, musimy poprawić grę, to prawda, musimy pochylić pokornie głowę, druga połowa mogła być lepsza w naszym wykonaniu, zrobiło się w pewnym momencie bardzo, bardzo niebezpiecznie, a Tielemans był jednym z najlepszych zawodników, to prawda, nie było łatwo, ale ostatecznie to my byliśmy lepsi i myślę, że to jest absolutnie, absolutnie najważniejsze. Zatem symulujemy oczywiście dalej, mamy informację o przełożonym spotkaniu w związku z dalszą grą w Pucharze Carabao Cup. Teraz czas na mecz z Burnley. Burnley, które jest w lidze, zaraz zobaczymy, które jest w lidze. Oj, 18, 2 punkty na koncie. Wiecie co, to nawet się zastanawiam, czy nie dać ponownie zagrać naszej drużynie rezerwowej, żeby na starcie z Realem Madryt wszyscy byli wypoczęci jak należy. I chyba tak zrobię, moi drodzy. To będzie spore ryzyko, ale no zobaczymy. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, tak więc próbujemy. Drągowski, Dalot, Boli, Tomori, Vinagre, Dendoncker, Gibbs, White, Cavaleiro, Richardson, Joelinton i Neto. I niestety ryzyko się nie opłaciło, szkoda, bo mam wrażenie, że trochę ta porażka na własne życzenie. Też nie rozumiem, dlaczego na ławce rezerwowych nikt się nie pojawił, ani Mir, ani Neto. No nie było tutaj jakiegokolwiek ruchu. No nie rozumiem. No ale swój cel mam spełniony, moi drodzy. Wypoczęty skład na starcie z Realem Madryt. Ale oczywiście ten mecz z Realem Madryt będziecie mieli okazję zobaczyć już w kolejnym odcinku kariery Wolverhampton Wanderers, tak więc już teraz zachęcam was do zostawienia kciuka w górę. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, napiszcie o tym komentarz. Na razie i pa pa. Cześć!